2 grudnia odbyła się kolejna akcja wydawania zupy dla osób potrzebujących, zorganizowana przez stowarzyszenie Krok po Kroku Police. Inicjatywa odbywa się co piątek na terenie Rady Osiedla nr 2 Stare Miasto od 15:30 do 16:30.
Akcja skierowana jest do wszystkich osób, które potrzebują, które chcą zabrać troszkę jedzenia dla sąsiada, niepełnosprawnego, starszego, chorego. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Dziś już weszliśmy w takie klimaty lekko świąteczne. W związku z tym serwujemy bigos, ciasto to jest praktycznie na każdej wydawce, sałatka jarzynowa, herbata malinowa, bułeczki domowe upieczone przez naszą koleżankę Olę.
Akcja rozpoczęła się 1 listopada i potrwa do końca lutego. Nadmiar jedzenia, który pozostaje, zasila mieszczącą się na terenie Rady jadłodzielnię. Ostatnia wydawka zakończyła się jednak sukcesem, ponieważ ciepły posiłek rozszedł się w zaledwie kilka minut.
Przychodzą też osoby w kryzysie bezdomności i mają te osoby też możliwość zgłoszenia nam swoich potrzeb. Możemy dostarczyć ubrania, buty, ciepłe czapki, szaliki, także też namawiamy, żeby przychodziły. Zapraszamy serdecznie wszystkich.
Stowarzyszenie organizuje również akcję świąteczną dla ludzi, którzy ze względu na sytuację finansową nie są w stanie przygotować sobie potraw wigilijnych. Zebrane potrawy zasilą policką jadłodzielnię 23 grudnia, a dzień wcześniej, czyli 22 grudnia, wolontariusze będą odbierać potrawy od osób, które chciałyby wesprzeć akcję.